Ale teraz pora powiedzieć dzień dobry naszym komentatorom, a na stanowiskach jest już Morgan oraz Hermes.
Dzień dobry, dzień dobry, witamy Was bardzo gorąco i bardzo serdecznie. To kolejny dzień i Łukaszu, kolejne emocje związane z tym turniejem. Wczoraj było naprawdę bardzo, bardzo dużo fajnych meczów. Dzisiaj liczymy na to samo albo nawet na jeszcze więcej.
Chcesz zdobyć nowe skiny do CS-a? Wejdź na GeForce Skin z kodem MEGA i
Rozumiem, że jesteś gotowy, jesteś pozytywnie nastawiony do tego meczu.
Tak, mówi się o tej odpowiedzialności, tak, że trzeba wstać rano, ale to się nie zgadza.
Nie działa.
Nie działa.
Nie działa.
Nie dzisiaj.
Nie dzisiaj, no to może jutro. Jednak, moi drodzy, szybka zmiana. Czasami się zdarza, że piłkarze, tak słyszałem, że piłkarze przychodzą na rozgrzewkę i wtedy jednak jest zmiana w składzie. Słyszałem, że reprezentacja Polski kiedyś tak miała, ostatnio nawet. Ty jesteś w formie? Powiedz coś. Nie, bo...
Chyba tak.
Dobra, następny.
Takie pięknie, naturalnie kobitki? No nie dowierzam. Bez Photoshopu. Idealna cera. Piękne uzębienie. No, widzicie, sport to zdrowie. Ta poprawa wygląda jak Uruk-hai.
Biegnę po siostra, to mu nie dasz, on ci pomaga wypełniać ser. Tylko auto z DLC, a to nie jest tak, bo...
Aktywować szczelinę, czy wystarczy nam ta między zębami u Izaka?
1991 to
W którym roku upadł mur berliński? Ja bym powiedziała, że w 1989.
jest...
Ale nie pamiętam tego jako daty. Powiedzieć wam, jak to pamiętam? Pamiętam to dlatego, że wiem, że to musiało być po wojnie, ale przed czasami, w których żyli moi rodzice. W sensie, że oni mogli się już urodzić, ale musieli być młodzi. Wiecie. What? Chrzest Polski już pamiętasz? Tak, 40 lat przed Bolesławem Chrobrym, czyli 966. A dlaczego nie 1999? Bo tu już jest za blisko do mojego urodzenia się. Tu jest trochę dalej, więc tu mi bardziej pasuje. Wydaje mi się, że te lata 90. już były takie bardziej cywilizowane.
A tam wcześniej to jeszcze jakieś takie, jakieś ZSRR, jakiś PRL, jakaś komuna, jakieś takie rzeczy, takie dziwne. Guni Stoner, dzięki za czwarty miesiąc. To mi się wydaje, że to były te czasy. 2 lata różnicy, ale tu jest 8 z przodu, a tu jest 9 z przodu. Jakby było odpowiedzi 89 i na przykład 82, to bym powiedziała 82, nie?
Prawie. To jest chyba zakończenie II wojny światowej.
Coś o tym typku, co miał mega szczęście, co nie zagrał w jakąś gambę, to wygrywał. Któregoś dnia wygrał w teleturnieju wycieczkę do Indii, tam poznał kobietę, zakochał się, wziął ślub i w trakcie nocy poślubnej tak się jej przygląda, że ona ma tę kropkę na czole, zdrapał i wygrywał samochód.
<laughs>
Ty debilo! Co ty piszesz?
Ola.
No kurwa, nie trafiam w to. Antek, nie traf. Dobrze, Antek, kurwa. Nie!
Czekajcie, zobaczę, Ale pierdolicie głupoty. Czemu kurwa kłamiecie, że pod oknem jest typ?
Nie, generalnie. Ale to gosterzy przyjechali, słuchajcie. Ekipa bananów.
Spocony Maxiu cię zabił.
Spocony Maxiu 69. Spocony Maxiu 69, 1 69, jak on zrobi sobie w życiu, tak sobie dwa żebra wytnie i se sam gałę zrobi.
Zadzwonię do
Boże, Izak! Izak wyzywa dzieci w Fortnite? Why you do this? Myślałam, że on tylko na FIFA jest agresywny.
Alana brata, zapytam się, ile będzie. Z godzinę pewnie będzie, mi się wydaje.
Co?
Witam brata mego, kurwa, Alana. Alan, ile będzie minut materiału?
Godzina 10.
Uuu, widzicie, widzowie? Godzina 10, Alan brat. Alan, wytłumaczyłem wszystko widzom, powiedziałem, że to nie twoja wina, powiedziałem, że to po prostu, że ty jeszcze i tak dzień wcześniej wróciłeś z Anglii i że jesteś wspaniałym człowiekiem i że sukces, który osiągnęliśmy, osiągnęliśmy dzięki tobie.
No wiem, bo właśnie 5 minut temu ktoś mi napisał, kiedy banczty ulana dziwko.
Muszę kończyć, Alan.
Stało.
A co jest z tym kiblu?
Jesteś? Zabiliśmy samego. Typy dojeżdżają.
Wróciłem. Gdzie jesteś? Nie wchodź do kibla.
Niesamowity mecz, niesamowita walka. Dwie drużyny, co do których patrząc na początek nikt wiele nie oczekiwał. Sporo osób gdzieś stawiało ich tam pod 0-3, nawet widziałem wildcard było w tym wysoko, nie pamiętam jak było w przypadku Passion UA, ale tak to <laughs> Piotrze, widzę, że
Dlaczego jest łysy?
W końcu, no, chciałem powiedzieć, <laughs> w końcu, tak? Udało się. Morgan, mamy to!
No tak, no Morgan troszkę chory, więc trzeba go godnie zastąpić, prawda? Za tym jestem. Mam nadzieję, że to ostatni mój raz, bo widzę, że chyba niespecjalnie mi to pasuje.
Jest to, moi drodzy, piwo kraftowe. Ja wiem, dlaczego tu nie czuję pełnego smaku, ponieważ to piwo ma mniej niż 4%. Natomiast to jest takie troszkę o obniżonym jakby procentażu i jest ciepłe.
A, najdroższe z całego zestawienia, nie trolujemy.
Dobra, to ja wam powiem wprost. Ja jestem starym alkusem. No chyba to chciałem tylko powiedzieć. Dobrze.
Piękny komunikat.
Jak taki syf
On jest up! No weź, no
że rano było partner ci przeszkadzał.
Pierdolę, za dobrze broni ten chłop.
On
Paradę taką robi z lewej do prawej. Co ty robi?
<laughs>
Kurwa.
Nie wiem, czy się tak bawimy, czy nie, więc zaryzykuję w tej grze, bo suchar się spocił w pierwszej turze, ale...
Gunistoner, dzięki za czwarty miesiąc.
Arkwell robił kluczyk, a to albo wszyscy, albo nikt.
No.
No. Co w związku z tym?
No, a to zadanie jest takie, że albo mają wszyscy, albo nikt go nie ma.
Ja wiem, o co Kasi. Tak, tak.
A to ja na przykład nie mam kluczyka, ani rakiety.
Nie, Arkwell robił kluczyk.
O kurwa, nie gadaj.
Krzychulson! Podszedłem se tak o po prostu.
Powiedzieli, że robiłeś kluczyk.
Po prostu chciałem zobaczyć, czy ktoś będzie zabijał i se chciałem zostać tam dłużej. Ale pobiegłem później od razu na elektryka i stałem na światłach. Widzieli mnie.
Przepraszam, Krzychu. Przepraszam cię, Krzychu.
Oj, to zawahanie w głosie.
Aha, no dobra, powiem tak. Róbcie co chcecie, wyjebiecie niewinnego. Dobra.
I to wystarczy.
Nie był uczony, co rozumiał
Ile mam lat? 26 chyba. Albo 25, nie pamiętam.
I zawsze wielkie dzięki będzie składać mu. Popatrzcie, co nam dał, dał szczęścia nam paliwo. Niech żyje nam nasz Jasiek, który wynalazł piwo, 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 wyższe z pianką, piwo, piwo.
Co jest cięższe? Kilogram pierza czy kilogram żelaza?
No zależy od objętości, no C raczej. Nie no, czekaj, bo... To jest pierze w ogóle.
No pierze takie, Wiesz, no skór, jak masz ich po prostu.
Co to jest pierze?
Pierwsze słyszę pierze, co to jest pierze?
Nie wiem, no pierze. No jak nie, jak to wytłumaczyć? Pierze, no. Zaraz ci podam definicję. Jak masz w poduszkach pierze, puch ptaków, o właśnie. Czyli jak Ptaki mają pióra, no pióra.
czyli pióra. A, no żelazo to metal, tak? A no a pióra no to są lekkie, no się mówi lekkie jak piórko. Nie, ja bym chciał użyć 50 na 50 pierwszy ten, no. Trudne się wylosowało.
No i zostało pierze oraz ważą tyle samo.
No ważą tyle samo. No skoro to są pióra, no to... No nie może być cięższe pióro, więc to albo musi być podobne, albo... No kurde, no nie wiem.
Ojej, oj.
Kurwa, co jest? Chryste panie, ty. Pierdolę, <laughs> misio. Się przestraszyłem. Misio goni, misio nie goni. Już wątpię, żeby był taki uparty. Kurwa mać. Nie widziałem go.
W ogóle wiecie, czego się w chuj boję? W chuj boję się, jak na przykład polecę do Afryki i ukąsi mnie jakiś rak, nie? Taki, że taki wiesz co chodzi. No taki, że...
Komar, Komar chyba.
no taki, No jak to się nazywa? W LoLu to się nazywa Skarner. Jak to się nazywa?
O Jezus.
Skorpion!
Skorpion, właśnie.
Ja pierdolę.
Najpiękniejszej streamerki Diabels na ciebie nie zasługuje.
Nie mów tak, nie mów tak, zasługuje. Wiesz, ile zarabia?
Ja nie wiem, kto jest. Żyje dwójka, może się później rozdzieli się, może poszedł double.
Ja nie chcę nic mówić,
Jak poszedł reaktor... Dobra, Bruce wie, kto jest. Dawaj, Bruce.
Nie, ja już nic nie mówię, wyjebane
No powiedz, no powiedz.
Nie, nie obrażaj się. Obraź się, kurwa, tak twój stary 30 lat temu, no.
A, no i musimy kulik ogarnąć. To dla mnie must have.
Co to jest kulik?
Kulik!
No, kurwa,
To jest taki rodzaj Od rodzaju oscypka.
dobra.
Nie, trolujesz, Bruce. Nie wiesz, co to jest kulik?
No taki oscypek, kurwa, duży, nie wiesz?
I dużo oscypek i go z żurawiną przypiekają po
Powiem wam tak, byłem w górach naprawdę niewiele razy.
Czy Bruce już wie, co to jest kulik?
Kulik, że masz taki, kurwa, taki duży oscyp, żurawinka i owinięty boczkiem.
Okazja, by nasi eksperci porozmawiali sobie o samej mapie Inferno, także teraz oddajemy im głos.
Ale się śmieje.
Wypadałoby wstać, ale pan Jakub to wpadł w głęboki sen, widzę. Panie hoście, trzeba to wszystko poprowadzić.
Zgodnie z planem.
Abraham Lincoln to był ten, co... Na pewno nie mógł być Lincoln, bo Lincoln to był ten, co wstrzymał słońce, ruszył ziemię.
Kochani, bo niektórzy będą się żegnać i już chcę powiedzieć, mamon możesz wbijać, bo jest mamon na zastępstwo i kto teraz...
O kurde, ja wypadam i mamon wjeżdża, rozumiem, rozumiem.
Nie, no zostaw go, kurwa, zostaw go. Wjeżdża to cię rozjeżdża chyba.
Chodź Pago.
No.
I Saju, chodźcie, chodźcie.
Poczekaj, biegnę, leczę kogoś.
Ale ma skina, kaczka!
Leczy koguta. Mogę, ja będę tłumaczył jak coś, ja będę tłumaczył.
Dobra, dzięki.
No niemożliwe, widzowie, że tu jest jakiś ten, nie? Ja ciebie również pozdrawiam. Dziękuję bardzo, Sad Baby Pepe, za 16 miesięcy. Dziękuję. O kurwa. O kurwa.
NDA dostał $1 000 000, kurwa, przelew.
Czy on miał to Trojana na kompie? Co za łeb.
Co? Ale że co? Dostał $1 000 000 przelew? Nie rozumiem, co piszesz. Dostał $1 000 000, żeby złamać NDA? Od kogoś? Czy co? Czy dostał karę za złamanie NDA?
Kurwa przelew! NDA, ale ten wers kosztował wiele! No byłem na niedzielę!
To ja śpiewałam podobnie, jak miałam 5 lat i nie znałam jeszcze angielskiego. To tak wymyślałam ze słowa też, których nie znałam.
Mortadelka, k***a, nie ten stream chyba.
Tam uciekł jeden
Ja mnie powalili, k***a, no.
Może kartę i zobaczcie. Od tej karty.
No i trzeba było do...
Rożek?
Do tego bradera.
Nie ma, nie? <laughs> Dobra, a król, to już zobaczyłem, ale to nie ma problemu. Król pik, czarny król, rożek przed sekundą oderwany.
No.
<laughs> Stąd. <laughs> Poczekaj, bo trzeba by go gdzieś wyczarować teraz z powrotem, bo w iluzji często chodzi o znikanie, ale i pojawianie, nie? Do mojej kieszeni, patrz. Nie, mam tylko ten. Czekaj, a zobacz w swojej. Masz bluzę na przykład.
Nie! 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 To jest... Nie! Nie! Nie!
Pokaż, czy pasuje, czy to jest ten, żeby nie było, że ci podrzuciłem.
Nie, no nie, nie, nie!
Weź go zapytaj, nie mogę, kurwa.
Nienawidzę takich kurwa zagadek, bo ja nigdy nie wiem, jak to się stało. Jak on to zrobił?
Demazjeny się pyta, za jakim klubem jesteś?
Za Elką.
Za Elką?
W sensie prawo jazdy robisz?
Ej, dlaczego piosenka o Harnasiu jest, kojarzy mi się jako zimowa piosenka, taka właśnie świąteczna nawet trochę, a ona jest taka letnia bardzo, w sensie o piciu w metalowym kubeczku piwa zmrożonego na lato. Lodoherbata, no. Ona na lato była robiona, nawet cały teledysk. No właśnie wiem. Że z mrożoną herbatą i w ogóle. Bo na filmiku były narty i Małysz.
Mam dosyć ludzi i chcę odnaleźć spokój. Zaglądam w jedno miejsce, w którym robię dużo kroków. Nie szukam powodu i zawsze znajdę sposób. Dobry beat i mikrofon to moje antidotum. Kiedy mam dosyć ludzi i chcę odnaleźć spokój, zaglądam w jedno miejsce, w którym robię dużo kroków. Nie szukam powodu i zawsze znajdę sposób. Dobry beat i mikrofon to moje antidotum.